Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy z Piszingerkiem w Bed Wars. Elo Pishin. My już zaczęliśmy e, grać już w Bed Wars. O, uuu, Pishin. Dobra, szanuję cię. Dobra, ja ci tutaj rozkapię wideo. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Wpadajcie na kanał Pishin. Pishina. Bo widzę, on też robi giga fajne filmy. Przynajmniej mi się podoba, nie wiem wam. Dobra, lecimy. To jest chyba dron, e, tak, Pishin ma drona, więc... Więc, bo widzę, dron jest też fajną postacią, ja mam Elevin. Elevine, czy jak się tam wymawia jej imię. O, kolejna karta, ja nie mogę, nie. Dobra, uuu, dobra, jestem żelazny, widzę. Gracza żelazny. Dobra, piszę. What? O, dobra. Tutaj to rozbudowane. E, dobra. Poczekamy sobie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, dwa, jeden. Dobra, mamy Emsa. Mamy Emsa. Wiem, że to jest nic, ale mam. Dobra, napiszę na blue.
One one.
Dobra, widzę. Eee, jeśli tutaj już idziemy na eee, raz. No dobra, idziemy. Tak sobie jest. Dobra, widzę. Robimy, uwaga, teraz akcja. Piszingerek i, i Paciata lecą na diaksy najpierw. Czekaj. E, dam sygnał Piszingerkowi. Dobra, widzę. Rozwalamy bota.
Dobra, Piszingerek idzie? Piszingerek idziesz? Piszingerek nie idzie, dobra. My szybko idziemy do bazy, bo widzę, że tam Iron jest za free. Widzę, dzisiaj giga dużo tych kart mamy. No tak serio. Gdzie tu jest ta karta? Tutaj jest. Dobra, dobra. Lecimy i napiszcie, czy mnie dobrze słuch- słuchać, bo mam nowy mikrofon. Dobra, kupujemy to i to. Dobra. Musimy... Po poczekajcie. E, co, co, co kupujemy? Dobra, kupię to. Ulepszę nam to, dobra. Let's go. E, mamy... O nie. Ty. Ty. Widzowie, typ! O. Dobra, trzeba... Trzeba się zabezpieczyć. Trzeba się zabezpieczyć. Dobra, idę do niej. O kurde. Jak nas wywaliłeś, stary. O nie, dobra. Ja, ja, ja uciekam, widzę. So, sorry, ale ja uciekam. Nie! Kurczę, sto... Nie, dobra, nie mamy łóżka, nie? On jest zbyt O P typem. I dobra, widzę, on jest giga silny. Tak jakby... Jest O P, jest O P. Mm, dobra. Pójdziemy sobie na... Jackson. Nie, Jackson. Dobra, Pisin. Co? Chodź. Szok. Dobra, to widzimy, idziemy do niebieskich. Tak jak tutaj y, wiecie, Pisin, Pisin. Myśmy szli na niebieskich, więc idziemy na nich. Kupię sobie to, kupię to. Dobra, idziemy, widzę. Idziemy pokonać Blue. Tylko oni mają giga dobrze obudowane łóżko.
Dobra, widzę, na razie nie mamy żadnego planu, ale mam nadzieję, że ten nasz plan się zmieni i będziemy mieli jakiś plan. Bo na razie nie mamy żadnego planu. No dlatego ten plan musi się zmienić, bo nie mamy żadnego planu. I to głupio brzmi. Nie! Ha, no nie. Widzowie. Dobra. Rozwalamy sobie Irona. Proszę, Emsy. Proszę, emeraldy. Widzowie. I będę za niedługo robił, robił live'a. Może z Piszingerkiem, nie wiem. Yy, no i jak będę robić tego live'a, to widzowie, yy, będziecie mnie mogli dodać do znajomych, bo dodam pa, paru widzów do znajomych oczywiście. Więc sobie weźmiemy tu. Teraz widzowie lecimy rozwalić każdego. Teraz widzowie myślę, że wygramy rundę. Że niebiescy są bardzo dobrzy, ale też mamy sła słabych, a my mamy samych dobrych. Let's go. Widzowie, co tu się odwaliło? Co tu się odwaliło? Co tu się, co tu się odwaliło? Dobra, szybko się buduj. Szybko się buduj. Jezu. Goni mnie. Ej, dobra, ale co tu się odwaliło, widzowie? Dobra, widzę. Wiem, że błędy ortograficzne, ale żółtych. Żółtych. Ja tu piszę, a oni nam T N T dają. To jest żółty, tak? Tak się bawił żółty?
Nie, teleportowałem się. O nie, widzę. No nie, oni się, z- oni, oni yy, zrobili rewanż na nas. Oni zrobili na nas rewanż. Nie. Pishin! Dobra, widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!